Dobry wieczór, przegląd offline numero 5. Ze mną jest Cappucci Nieśmiały.
Uszanowanie.
Ej Boże.
Skończyliśmy kasetę na tym.
Parlamentarna działa na rzecz elektoratu. Torów pikiety polskie społeczeństwo zostało oszukane przez obecną ekipę rządzącą. 80.
Dane VB widziałem, zgrajmy sobie.
Hasła samoobrony poparła radomska.
Według karteczki to ma trwać 2,5 minuty.
Ponieważ do pikietujących nie wyszli wojewoda i prezydent miasta, wzniesiono w górę kromki suchego chleba. Władze mają otrzymać pismo, w którym samo
Suchy chleb dla konia. Nadpis Nasza test.
O!
Aha.
Czyli pewnie misja testowa jakaś.
Kapela Warszawskiej, 11 minut. Nasza chyba nie miała, no nie miała VBI. Teletekstu nie miała. Że to jest 9,8 w takim razie. Polonia. Góralska kapela. 2 minuty 3 sekundy. Dobra, z tego dami te dane to syf. Niedziela 15 lutego. Skarbiec. O, nadpis.
No dwójka.
Zaraz to zobaczymy. Więc to zostawia taki okres dla tych trzech wcześniejszych nagrań. Michnikowski, Sęk. To chyba będzie 16 minut. Ale syfiaste te dane, ja pitole. Sobota. 7 marca? Tak, 7 marca to sobota. Jedziemy dalej. Nasza na żywo. Bardzo dziwnie wyglądające logo. 7 minut i kolejne ma być kabaret Olgi Lipińskiej.
TVP1.
Oczywiście. Dziękujemy i prosimy śmiało wprowadzać numerus clausus na uczelnię.
Ja pierdolę, ale cringe.
A dla niektórych
Sobota. 20.06. Perhaps? No. Skip, skip. Bro, when does this game get fucking good? Co mamy po tym? RTL 7. Zoom. Jest teletekst.
Wałęsa się Wałęsa.
Potem ma być Benefis Szurmieja. Pierwsza część chyba.
Oryginalne.
Nie wiem, czy dobrze to czytam.
Na przykład płasko i doniośle. Lech Wałęsa nie krył zadowolenia i obserwował, kto najlepiej śpiewa.
2.10. TVP1.
Mili Państwo, oczywiście jednocześnie tak powiedzieć, ponieważ jestem ojcem chrzestnym Unii Wolności i matką chrzestną AWS-u.
16 na 9. I to ma trwać 38 minut. Piątek, 2.10. Ten sam dzień. Już Polonia. To nie było 38 minut. More like 18. No, Golonia.
Wieczór Państwu, bardzo serdecznie witam.
Jutro w świcie idziemy w świat.
Gościu, naucz się nagrywać.
Głód wypędza nas z tego pustego stepu.
A nie skipujesz co chwila. Sobota. Trzeci. Kolejne mają być Walendziaki, kapela, Mały Biały Domek. Cokolwiek to jest. Nie ominąłeś już tego? Oczywiście, że ominąłeś. I to już nasza. To mam datę na kartce. I tu znowu Golonia. Hydraulik Janusz chyba? 8 listopada 98.
Pershing trzeba roznegować.
To jest ostatni podpis na kartce, więc potem możemy nie mieć nic.
Rozumiem, więc gdyby Drozel klapa,
Czemu tam jest Mateusz Morawiecki?
ano chyba.
Bez kitu, on dosłownie wygląda jak Morawiecki.
No słychać, że stender.
O, i koniec. Jest coś dalej? Nie ma nic dalej. Więc to był koniec dla tej kasety. A my widzimy się na przeglądzie online. Dobranoc.
Dobranoc.
Adios.